Poczekam pierwszą minutę, ponieważ jest ona zawsze taką roboczą, także jak ktoś chce, to niech po prostu sobie przewinie. Jak zawsze zachęcam Was do tego, żebyście pisali komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna, wartościowa, ciekawa informacja, ponieważ lubię wiedzieć, gdzie jestem oglądany. Dziękuję Wam, że dołączacie nie tylko do tej, ale do wszystkich transmisji na żywo. Zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, jeżeli uważacie, że treści tutaj są w jakiś sposób dla Was wartościowe. Zaraz przejdę do tematu. Chciałem tutaj chwilę do Was porozmawiać o refleksji, jaka jest na temat życia, a życie jest naprawdę tak kruche, że sobie nie zdajemy z tego sprawy. Ja już słyszałem parę dni temu o wypadku, który się przydarzył. Witam Ewcia. Zaraz tutaj ktoś dołączy z Was, tak? Wypadek, który się zdarzył w Krakowie. Jest taki biznesmen, znaczy był, Tomasz Kokosiński się nazywa. Mam tu artykuł, który przeczytam tylko kawałek, bo nie będę całego czytał, ale to mnie skłoniło po prostu do refleksji, żeby chwilę o tym też pomówić. Nie zawsze o polityce, nie zawsze po prostu czasami wystarczy tych politycznych tematów i taki dzisiaj temat refleksyjny. Nie żyje biznesmen Tomasz Kokosiński. To on miał zainwestować w Wisłę Kraków. Zmarł w wyniku tragicznego wypadku w restauracji. I teraz sobie wyobraźcie, ja już słyszałem o tym wcześniej, ale przeczytam, co się wydarzyło w restauracji. Jak można normalnie... Znaczy ja się nie śmieję, bo to naprawdę nie jest śmieszne, tylko wręcz tragiczne i ja ubolewam nad tym, że taki los może człowieka spotkać, że idziecie zjeść coś do restauracji i taka rzecz się dzieje. Tragiczna wiadomość napłynęła do nas. W jednym z krakowskich szpitali zmarł Tomasz Kokosiński, to Amerykanin polskiego pochodzenia, który miał zainwestować w Wisłę Kraków. W środę 4 czerwca zakrztusił się posiłkiem w jednej z krakowskich restauracji i stracił przytomność. Ja pamiętam jeszcze inne artykuły, które czytałem wcześniej, że on jadł jakieś pierogi i po prostu mu utknął kawałek tego pieroga w gardle, zakrztusił się tym i aż do takiego stopnia, że wylądował w szpitalu. Czytałem jakieś inne artykuły, bo tutaj jeszcze jest tylko napisane, że w ostatnich dniach przebywał w szpitalu w ciężkim stanie, zmarł we wtorek 10 czerwca. No i tam dalej jest opisana historia, no, jego jakieś pochodzenie i to, jak chciał właśnie inwestować w drużynę w Krakowie, ale to można pominąć. Najważniejsza jest refleksja i taki moment, że popatrzcie się, nie znamy dnia i godziny. Idziecie do... Mi się włączyłem jakieś reklamy. To idziecie do restauracji, zjeść sobie posiłek. To tak jak ja dzisiaj. Teraz byłem w restauracji, byliśmy z Aną i z Karimem. Nagrałem swoją drogą vloga, który się pojawi w przyszłym tygodniu na rodzinnym kanale.
I co? I wyobraźcie sobie, idziecie do restauracji, a to wasz ostatni posiłek, bo się dławicie jakimś pokarmem. Słyszałem, że Tomasz Kokosiński leżał w szpitalu, próbowali go odratować, próbowali mu pomóc. On chyba zapadł w jakąś śpiączkę, tam więcej było różnych artykułów, które się pojawiały. Jest to tragiczna wiadomość w skutkach. Ja nie znałem tego pana biznesmena, nie wiedziałem, kto to jest, dowiedziałem się po prostu, bo się interesuję losem Wisły Kraków jako kibic, ale jakie jest życie kruche. Jak człowiek sobie nie zdaje z tego sprawy, kiedy po prostu się może coś wydarzyć. Idziecie do restauracji, dławicie się jakimś jedzeniem, nie możecie złapać oddechu, aż do takiego stopnia. Gdzie to może polecieć, że to tak się dzieje i już później nie budzicie się, zapadacie w jakąś śpiączkę. Czy to jest też jakiegoś swojego rodzaju przeznaczenie? Ja oglądałem wiele razy też Krzysztofa Jackowskiego i mówiłem, że jego wizje są trochę tragiczne, że ciężko się słucha tych jego właśnie czarnowictwa, jak ja to powtarzam. Ale ja lubiłem zawsze programy, które mówił Krzysztof Jackowski na temat właśnie ludzi zmarłych, na temat ludzi, jak rozmawiał z duszami, na temat jak szukał tych ludzi, którzy gdzieś zginęli. I dlaczego ja też do tego tak nawiązuję? Bo wtedy Krzysztof Jackowski powiedział w jednym z swoich żywców, że on wierzy w takie coś, że jest coś takiego właśnie jak przeznaczenie, że jak to jest, że on znalazł na przykład chłopaka, który poszedł popływać gdzieś w jakiejś rzece, czy to było jezioro, nie wiem, gdzieś nad wodą, jakieś kąpielisko i po prostu utonął, 18 lat miał, całe życie było przed nim. I to są jakieś sytuacje, które są niezrozumiałe, które po prostu przytrafiają się od tak nagle. Rano się budzicie, jesteście zdrowi, nic wam się nie dzieje, wszystko jest dobrze, planujecie cały dzień, macie plany na tydzień, na weekend, może na najbliższy tydzień, drugi miesiąc i tak dalej. Może wakacje macie już gdzieś zakupione, a to okazuje się, że nie dotrwacie do wieczora, bo idziecie do restauracji, się zadławicie jedzeniem. Okej, ja rozumiem, że wiadomo, dziecka szkoda i chłopaka młodego, który utonął.
Wyrażam się w ten sposób, co się może stać w życiu. Dlatego ja uważam, że powinniśmy czasem bardziej doceniać to, co się ma na obecną chwilę, bardziej skupić się po prostu na tych chwilach, żeby je przeżywać, żeby to były jakieś dobre, szczęśliwe chwile, bo to się wszystko może w jednym momencie skończyć. To może po prostu przeminąć od tak. To tak jak z tym chłopakiem, o którym powiedziałem, poszedł popływać, jak mówi Jackowski, albo ten biznesmen, który poszedł do restauracji i to był jego ostatni posiłek. Także taka mnie nachodzi właśnie refleksja, jakie to jest życie nieprzewidywalne, jak się to może potoczyć i trzeba korzystać po prostu z życia, ile się da. Nie wszystko też przeliczać na pieniądze, nie tylko łapać tego Pana Boga za nogi, jak ja to mówię zawsze, bo ludzie mówią o różnych religiach świata i tak dalej. Każdy w coś tam wierzy, a okazuje się, że wspólnie wszyscy mają jednego wielkiego Boga, które są pieniądze i wszyscy tylko sięgają, żeby jak najwięcej wydrzeć tego zapisu cyfrowego, bo przecież nie dostajecie już niczego w gotówce, nikt nie dostaje pensji w gotówce, no chyba że są jeszcze gdzieś kraje, gdzie tak płacą, ale nie, tu gdzie ja mieszkam, w Polsce ludzie dostają przelewy na konto, zapis cyfrowy. Każdy walczy, żeby ten zapis cyfrowy był po prostu jak największy, pościg, wyścig szczurów za pieniędzmi, bo trzeba mieć to, bo ludzie przyzwyczaili się do jakiegoś standardu życia, bo chcą, nie wiem, podróżować, różne rzeczy robić, a okazuje się, że to wszystko nic nie jest warte, bo przychodzi jeden moment, jedna nieoczekiwana chwila i wtedy pojawia się też takie pytanie, przynajmniej w mojej głowie, jak można było temu zapobiec, jak można cofnąć czas. Nie da się czasu niestety cofnąć, nie da się zrobić tak, żeby odwrócić tą nieszczęśliwą chwilę. I to jest właśnie najgorsze. I wtedy tak mi się nasuwa na myśl, że to może być faktycznie tak jak, nie wiem, Krzysztof Jackowski mówił, że to jest jakieś takie właśnie przeznaczenie. Jackowski mówił dokładnie tak, że my jesteśmy tak jakby, bierzemy udział w jakiejś grze, takiej jakbyśmy po prostu byli no, na jakiejś grze, nie wiem, jakaś gra komputerowa i on tak to uznał, takich używał argumentów i tak jakbyśmy byli po prostu, każdy miał przypisaną swoją rolę i ta rola się kiedyś musi skończyć, tylko my po prostu nie wiemy kiedy i jak. I przeważnie jest to najczęściej jakiś no, nieoczekiwany moment, albo przychodzi szybka choroba, albo różne rzeczy. Na pewne rzeczy oczywiście można mieć pośrednio jakiś wpływ. To tak jak ja zawsze powtarzam, że trzeba dać sobie szansę i mimo, że pisaliście mi tam ktoś komentarze, bo ja jestem zwolennikiem zdrowego odżywiania i no, że ktoś mi napisał komentarz, że i tak można zachorować, i tak, ale można sobie dać właśnie tą szansę, można spróbować i później nie żałować sobie, że człowiek Człowiek po prostu zrobił wszystko, żeby po prostu uniknąć, a jak zachoruje, no to jest może jakaś siła wyższa, może to jest to przeznaczenie i wtedy trzeba się szykować na najgorsze. Ciężki temat, taki temat skłaniający do refleksji. Tak jak mówię, ten artykuł, co dzisiaj zacytowałem, tylko kawałek, tak? Ale skłania to naprawdę do takich przemyśleń, takich refleksji, przynajmniej mnie do tego, żeby realizować to, co się chce, żeby realizować, spełniać jakieś małe marzenia. Nie trzeba mieć jakichś większych, takich nieosiągalnych, bo ludzie stawiają sobie cele, które ich przewyższają, które pozostają tylko marzeniami na zawsze, a nikt tego po prostu nie realizuje albo nie dąży do tego, żeby to zrealizować. Dlatego w moim przekonaniu lepiej jest jakieś mniejsze cele sobie stawiać, bardziej realne, takie, które komuś sprawiają po prostu przyjemność. Nocny Marek i Zegarek pyta, kto odszedł. Biznesmen Tomasz Kokosiński zadławił się w restauracji pierogiem. Dlatego opowiadam o tym i mówię na podstawie tego przypadku, jakie jest życie nieprzewidywalne, jak to wszystko może ulecieć po prostu w jednej chwili, tak? I ten, jeszcze wracając do Jackowskiego Krzysztofa, to pamiętam, opowiadał taką historię, że nieraz się go jacyś ludzie pytali o to, jaka ich spotka przyszłość. On raz powiedział w jakimś pensjonacie i tam pewna kobieta, która go zaprosiła, to mówiła, co będzie z moim synem. I wtedy on powiedział tak: pani syn skończy w więzieniu, bo kogoś zabije. I ona była zaskoczona, taka zdegustowana, obrażona nawet na Jackowskiego. Okazało się po paru latach, że faktycznie syn kogoś butelką przejechał, bo rozbitą rozbił butelkę, takiego tulipana zrobił, bo się wdał w kłótnię na ulicy i poszedł siedzieć na długie lata. I ona później po prostu skontaktowała się z Jackowskim i napisała do niego list, że taka sytuacja miała miejsce. Czyli pewne zdarzenia to jakby ktoś miał wyrysowane też w sobie, które można, jak ktoś ma umiejętności, to jak Krzysztof Jackowski, żeby wyczytać z kogoś, że coś się po prostu może wydarzyć, no bo jak można przewidzieć naprzód, że ktoś za ileś lat kogoś pozbawi życia, tak? Także no, Różne takie przypadki. Pamiętam jeszcze jedną historię od Krzysztofa Jackowskiego, jak jakiś człowiek, który był policjantem, pytał się, co go spotka w przyszłości, a on powiedział, no, że nie wiem, tak po prostu spontanicznie odpowiedział, jak to czasami Jackowski, że zginie w wypadku samochodowym. I okazało się, że raz nocnej zmianie 2 lata później faktycznie miał wypadek i zginął. Także no, są takie gdzieś te korelacje też z duszami, z tym wszystkim. Temat w ogóle taki, <laughs> bym powiedział, że nie każdego też może raz, że zainteresować. Niektórzy z powodu wiary i religii zarzucali mi nawet, jak robiłem film na kanale rodzinnym o reinkarnacji, jak jeszcze byliśmy w Predel, w górach w zimie i tam wypowiadałem się na ten temat, jakie są argumenty przemawiające za tym, że jest życie po życiu. No i wtedy posypało się tam parę komentarzy, że ja, jak to, że się uważam za wierzącego, a wierzę w reinkarnację. Tak, wierzę, mógłbym o tym mówić też długo godzinami. Jak coś, to odsyłam do tego vloga na kanał rodzinny, który był wiele miesięcy temu.